Zapraszamy do pierwszego liceum ogólnokształcącego w Oleśnicy, gdzie pasje nabierają realnych kształtów, a marzenia stają się planami na przyszłość.
Nasi nauczyciele to prawdziwi pasjonaci, którzy inspirują i wspierają każdego ucznia.
Nasza szkoła to nowoczesna baza dydaktyczna, eksperymenty w laboratoriach, zajęcia w specjalistycznych pracowniach oraz nowoczesne pomoce naukowe. To wszystko sprawia, że nauka staje się prawdziwą przygodą. Patronat wrocławskich uczelni daje nam dostęp do inspirujących zajęć akademickich oraz warsztatów.
Prowadzimy zajęcia z Business English, angielski dla prawników oraz angielski dla inżynierów. Razem z naszymi partnerami z Europy bierzemy udział w projektach takich jak eTwinning, Erasmus plus oraz Euroweek. Stawiamy na innowacje. Oferujemy zajęcia z programowania i robotyki, grafiki komputerowej oraz geoinformatyki. Świetne wyniki maturalne, a także sukcesy naszych uczniów w olimpiadach to dowód na to, że determinacja, ciężka praca i pasja to klucz do sukcesu.
Wsparcie psychologa, pedagoga oraz pielęgniarki zapewniają nam komfort. Szkoła to miejsce, gdzie czujemy się bezpiecznie i jesteśmy wspierani.
A po lekcjach możemy rozwijać swoje umiejętności na dodatkowych zajęciach, na przykład informatycznych lub przyrodniczych. Możemy także śpiewać w chórze, angażować się wolontaryjnie lub na przykład wystawić swoją twórczość na galerii. Co ważne, co roku najwybitniejsi otrzymują Nagrodę Słowaka.
Biblioteka to miejsce pełne inspiracji. To przestrzeń, gdzie można popracować nad projektami czy poczytać ulubioną książkę. Twoja przyszłość zaczyna się tutaj.
Dołącz do nas i rozpocznij swoją przygodę w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Oleśnicy.